Okres noworoczny dla wielu mieszkańców regionu jeleniogórskiego był czasem zabawy, natomiast dla służb mundurowych i ratowników medycznych był to czas wytężonej pracy.
Nad bezpieczeństwem osób uczestniczących w zabawach sylwestrowych odbywających się w Jeleniej Górze, Karpaczu, Szklarskiej Porębie i innych miastach oraz gminach naszego powiatu czuwali jeleniogórscy policjanci. Na szczęście w tym okresie nie odnotowaliśmy poważniejszych zdarzeń. Na naszych drogach doszło do 3 kolizji, nie doszło do żadnego wypadku drogowego. Policjanci interweniowali około 80 razy w noc sylwestrową, głównie w trakcie zdarzeń, które były związane z awanturami domowymi lub też zakłócaniem ciszy nocnej.
Niemniej pracy mieli jeleniogórscy strażacy.
Noc sylwestrowa oraz pierwszy dzień Nowego Roku 2020 minął bardzo pracowicie jeleniogórskim strażakom. W sumie 19 wyjazdów, 11 do pożarów oraz 8 do miejscowych zagrożeń. Z takich najbardziej smutnych to na pewno pożar wczoraj, czyli pierwszego dnia Nowego Roku, około godziny 20 przy ulicy Panieńskiej w Jeleniej Górze. Tam niestety finał tragiczny, kobieta 92 lata nie przeżyła tego pożaru. Dwa samochody również uległy spaleniu, jeden na ulicy Kadetów. Inny pożar samochodu miał miejsce w Sylwestra w Piechowicach.
Tradycyjnie też były to pracowite dni dla Jeleniogórskiego Pogotowia Ratunkowego.
Okres samego Sylwestra na całe szczęście nie odnotowaliśmy oparzeń związanych z fajerwerkami ani urazów w tym zakresie, natomiast było dość sporo zachorowań, urazów ogólnych typu złamania, pobicia, urazy głowy i wypadki komunikacyjne, które w tym okresie również się zdarzyły. Tam również odniesione były różnego rodzaju obrażenia, ale jeśli chodzi o samego Sylwestra, to bardzo dużo wyjazdów było na terenie samego miasta Jelenia Góra.
Warto dodać, że w okresie od 24 grudnia do 1 stycznia ratownicy Pogotowia Ratunkowego wyjeżdżali do zgłoszeń ponad 800 razy.